Płeć w sporcie i kontrowersje, jakie wokół tego narosły po igrzyskach, a w studiu ze mną Kaja Szulczewska, blogerka, publicystka.
Działaczka prokobieca.
Dobry wieczór pani. I Maja Heban, transpłciowa aktywistka, Stowarzyszenie Miłość Nie Wyklucza, także autorka książki Godność proszę.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Kobiety, mężczyźni. Teraz pojawiła się kategoria osób interpłciowych. Mam takie poczucie, że większość ludzi w ogóle nie wie, o co w tym chodzi. I pytanie, jakie też narosło w ogóle w sporcie w ostatnich latach, dotyczy tego, czy w ogóle takie osoby powinny rywalizować z kobietami, z mężczyznami, czy powinna być stworzona jakaś w ogóle oddzielna kategoria. Kaja Szulczewska.
Tak, ja bym w ogóle chciała powiedzieć, że nam się wydaje, że to dopiero teraz jakby się pojawił ten problem, a MKOL zrezygnował z testów płci w 1999 roku, mimo protestów zawodniczek, trenerek, trenerów, osób, które się zajmowały sportem. Ta decyzja była podyktowana głównie polityką i takim lobbyingiem właśnie transaktywistów, tak, osób zajmujących się osobami trans, interpłciowymi. I tutaj jest tak, że ta debata jakby się nie odbyła, przynajmniej w Polsce. Znaczy, były jakieś tam próby, ale ona się nie odbyła, tak? My dopiero teraz jesteśmy nagle zestawieni. Wiele osób, tak jak pani mówi, jest skonfudowanych, bo mamy kobiety, mężczyzn i nagle mamy osoby, którym federacje sportowe robią testy płci, bo federacje sportowe w większości nie zrezygnowały z tych testów płci. Warto jakby to zaznaczyć, że MKOL definiuje płeć inaczej niż większość federacji sportowych. Na przykład World Aquatic, dobrze mówię? <laughs> W każdym razie zajmujący się pływactwem stwierdził, że jednak trzeba robić testy płci, bo był taki problem z zawodnikiem, zawodniczką, tak, osobą, która właśnie transpłciową, która się zaczęła identyfikować w trakcie kariery jako pływaczka i przeniosła się z tych kategorii męskich do kategorii żeńskich. W kategoriach męskich była dosyć średnim pływakiem, a w kategoriach żeńskich nagle zaczęła zdobywać podium. No i właśnie federacja tak zajmująca się pływaniem powiedziała nie, jednak dojrzewanie męskie ma tutaj kluczowe znaczenie, ponieważ ktoś, jakby ja nie kwestionuję tego, jak ktoś się może czuć, tak? Ja bym też chciała to zaznaczyć, że jakby ja rozumiem, że ktoś może się czuć innej płci, tak samo tym bardziej rozumiem, że osoby interpłciowe, które mają zaburzenia rozwoju płci, jakieś aberracje tak genetyczne, one mogą nawet nie wiedzieć, tak, że to mają do pewnego momentu, dopiero w okresie dorastania się o tym dowiadują. I ja bym chciała też powiedzieć, że jak najbardziej jakby uważam, że należy takie osoby akceptować, że należy jakby dołożyć starań, żeby było sprawiedliwie, ale nie kosztem praw kobiet, tak? Bo w momencie, kiedy takie osoby są dopuszczane, mówię tu o osobach, które mają kariotyp męski i przeszły męskie dojrzewanie, tak? To jest kluczowe. Nie mówię tu o osobach, które mają kariotyp męski, ale z powodu genów na przykład nie przeszły męskiego dojrzewania, bo mają...
Mówi pani, że mają na starcie łatwiej, tak?
Tak, tak.
Dlatego, że na przykład są silniejsze.
Tak, dlatego że testosteron jest hormonem anabolicznym i w okresie dorastania bardzo duże dawki testosteronu produkuje męski organizm i one sprawiają, że jest Inny kościec, inny układ krwionośny, jest dużo większa wydajność, tak, inna masa mięśniowa. I taka osoba, nawet jeżeli w przyszłości będzie zbijała poziom testosteronu, to też jest kluczowe, jakby nie cofnie czasu do momentu dorastania, nie cofnie tego, jak się ciało rozwinęło.
Pani Maju, czy pani nie ma takiego poczucia, że gdyby te zasady były bardziej czytelne? Nie wiem na razie jak, ale w tym momencie czytelne nie są, jeżeli jest dyskusja i jeżeli jest tyle kontrowersji. Że gdyby te zasady były bardziej czytelne, to odbyłoby się to z korzyścią również dla osób właśnie interpłciowych, że w tym momencie tak naprawdę wszyscy są poszkodowani.
Dokładnie.
Również te osoby, które no, zmagają się z jakimiś, nie wiem, zaburzeniami rozwojowymi gdzieś na swojej drodze. Ja nawet przyznam szczerze, że zadając pytania, sama bardzo uważam na język, bo nie wiem, w którym momencie wjadę na taką minę, że będę posądzona o transfobię. I naprawdę myślę, że w tym momencie wiele osób ma tego typu problem, że nie wie, gdzie przekracza granicę, która jest granicą wrażliwości osoby, której ta sfera dotyczy.
To, co powiedziała przedtem Kaja na temat na przykład tej pływaczki, która zaczęła wchodzić na podium, to jest pływaczka Lia Thomas. Ona już w tej chwili nie może brać udziału w rywalizacji, dlatego że po prostu została wykluczona z niej na podstawie nowych zasad.
No dobrze.
I ona, tylko chcę skończyć, Lia Thomas przegrała na przykład wyścig z transpłciowym mężczyzną przed tranzycją, czyli według ideologii pani Szulczewskiej była z biologiczną kobietą, jakby to uznała. Przegrała również z Katie Ledecky, która w tym roku przeszła do historii jako najbardziej utytułowana lekkoatletka amerykańska. Przegrała z nią. To nie jest tak, że osoby transpłciowe zmieniają płeć cynicznie, żeby potem niszczyć ten sport, bo tych przykładów po prostu nie ma.
Ja rozumiem, tylko zapytałam o to, czy pani zdaniem zasady w tej chwili są sprawiedliwe i czytelne i czy one działają w ogóle w interesie również osób, o których rozmawiamy. Czy ponieważ one są na tyle, nie wiem, kontrowersyjne czy niezrozumiałe dla ogółu kibiców sportowych, opinii publicznej, że one krzywdzą również te osoby.
To nie jest tak. To, co krzywdzi te osoby, to nagonka i dezinformacja. W tej chwili o osobach interpłciowych rozmawia się jako o aberracjach. Jak o ludziach, którzy są skrzywdzeni przez jakieś straszne choroby, ale my jako ludzie, którzy nie mają z tym nic wspólnego, możemy sobie siedzieć i debatować, czy ta kobieta, która przeżyła całe życie jako kobieta, była dziewczynką, ma żeńskie rozrodcze organy, ale ma też pewne męskie cechy. Czy ona się może nazywać kobietą? Nie może. To jest biologiczny mężczyzna i ten mężczyzna pobił kobietę. Takim językiem mówi na przykład Kaja Szulczewska.
Ja bym chciała się
Więc ja tutaj
Wie pani co, ale
ustosunkować.
jako...
takim językiem czy takie wątpliwości zgłasza bardzo wiele osób z różnych powodów, również takich, że nie rozumieją sytuacji.
Cieszę się. Dlatego proszę zaprosić ekspertów.
A sądzę, będę zapraszała ekspertów też.
Proszę zaprosić ekspertów.
Zapraszamy różne osoby do dyskusji.
Dobrze.
Będę zapraszała też.
To, co przyszłam tutaj powiedzieć w imieniu społeczności LGBT+, tak, chcę wyjść.
Ale co, pani chce wyjść teraz? A mogę panią prosić o pozostanie? Dlatego, że myślę, że...
To, co chciałam, proszę pani powiedzieć, to, że to nie są już lata
Wie pani, no ale...
Ale może ja się ustosunkuję do tego, bo...
90. Poczekaj, dobra? To się ustosunkuje, że będziesz miała 20 minut.
Ale ja myślę, że warto byłoby też porozmawiać, bo mamy szansę.
Nie, no nie 20, bo zostało 10
To nie są lata 90.
Maju, ale mamy szansę porozmawiać.
minut nam.
W internecie...
W internecie nazywasz mnie Majonem z Hebani i tak dalej.
Nie, nie nazywam cię tak. Nigdy tak nie nazwałam.
Więc proszę cię, proszę. Nie,
Maju.
Mogę prosić panią, żeby...
przepraszam, przepraszam.
Mogę panią prosić, żeby pani została?
Proszę pani, Kaja jest osobą, która sobie koleżankuje się z osobami, które się prześmiewają na temat samobójstw osób takich jak ja. Która nagrywa
Maju, ale przyszliśmy tu rozmawiać. Maju, ale przyszliśmy tu
Dobrze, wie pani co?
podcasty z
Ale ja
rozmawiać o
ludźmi.
nie zaprosiłam pani po to, żeby drwić z kogokolwiek, żeby
Zaprosiła.
Tylko o sporcie mieliśmy rozmawiać.
kogokolwiek obrażać, tylko chciałabym, żeby ludzie zrozumieli, z czym mają do czynienia. Z jakim zjawiskiem mają do czynienia.
Zaprosiła pani naukowca Jerzego Ziębę, żeby rozmawiali o...
Lata temu, ale będziemy teraz opowiadać o programach różnych, które zrobiłam, naprawdę? Czy rozmawiamy o problemie?
Przyszłam tutaj, tak, przepraszam, tak jak powiedziałam, przyszłam tutaj, żeby jako społeczność LGBT+, jako różne organizacje zademonstrować do mediów.
A, czyli przyszła pani, żeby zademonstrować, a nie żeby rozmawiać.
Tak. Przyszłam zademonstrować.
To wie pani, to ja się, wie pani co, ale to jeśli mogę, to ja się czuję z tym, to ja się czuję trochę, jeśli mogę tak powiedzieć, szukam też takiego, nie wiem, łagodnego określenia, wystawiona do wiatru.
Jeżeli media chcą słyszeć głos aktywistów LGBT+, to niech zaprasza.
Dlaczego? Dlatego, że wiedzieliśmy, że spotykamy się, żeby rozmawiać, a pani mówi, przyszłam, żeby zrobić demonstrację, a teraz wyjdę. No trochę, pani Maju, no trochę bez sensu, jeśli mogę tak powiedzieć.
To jest, proszę pani, to jest głos do mediów. Media się muszą wreszcie nauczyć, że to już skończyły się te czasy, że osoby LGBT+ są traktowane jako jacyś petenci, jako recydywiści, którzy muszą ciągle udowadniać.
Ale ja nie sądzę, żeby były tak traktowane. W moim studiu wiele razy gościły, goszczą i będą gościć osoby LGBT, które przychodzą, żeby rozmawiać. No nie wychodzą w trakcie. Jeśli mogę panią prosić o zostanie, to będę wdzięczna. Jeśli mogę.
Może...
Naprawdę. I chciałabym, żeby tutaj nie padały, nie wiem, wzajemne oskarżenia, obrażanie się, bo chodzi o rozmawianie o sprawie.
Tak, ja nie zamierzam... Ja tylko chciałam coś powiedzieć, że dla mnie to też było trudne tu przyjść, dlatego że Maja Heban pisała do moich pracodawców i straciłam przez to pracę.
Ale wie pani co?
Ale ja przyszłam i chcę rozmawiać o sporcie.
Dobra, ale jakby...
I chcę rozmawiać o sporcie. Nie będę tutaj żadnych ad personam stosowała. Uważam, że możemy rozmawiać nawet mimo różnic.
Nie możemy rozmawiać, dlatego że nie da się na żywo prowadzić debaty z osobami, które sieją dezinformację i kłamią.
Możemy. Ale
A Kaja Szulczewska jest osobą, która sieje dezinformacją.
Dobra, a co jest dezinformacją teraz?
No właśnie dlatego nie można rozmawiać, że ja nie jestem w stanie teraz przytoczyć 3 lat ciągłej dezinformacji o tym, że osoby trans są jakoś powiązane z pedofilami, o tym, że tranzycja niszczy życie, o tym, że tranzycja jest
przepraszam. Przepraszam, ale
Ale dlatego chcemy o tym rozmawiać.
szkodliwa. Nie da się o tym rozmawiać z fanatykami, którzy są przeciwko ludziom.
Ale dlatego chcemy o tym rozmawiać, a nie rzucać oskarżenia. Pani Maju, ale tutaj nikt nie rzuca takich zdań, ani takich argumentów.
Ja potrzebuję... Proszę pani, ja mogę pani powiedzieć, że Ja mam badania na to, że nie ma żadnych różnic w sporcie między kobietami i mężczyznami i badanie takie i takie przeprowadzone wtedy i wtedy.
Ale nie ma.
I nikt nie będzie w stanie na bieżąco, w ciągu minuty tego badania sprawdzić.
Ale ja nie chcę tak rozmawiać.
O to chodzi, że osoby, które są znane z tego, że kłamią i sieją dezinformację, nie są partnerami do dyskusji, bo nikt nie jest w stanie na bieżąco sprawdzić, co jest kłamstwem, a co jest prawdą.
Chcę. Dobrze, ale nie kłamiemy, ale nie jest kłamstwem, dobrze, ale nie jest kłamstwem, że rok temu zawodniczka, z którą walczyła nasza zawodniczka, została zdyskwalifikowana i że nie podważyła tej dyskwalifikacji. To jest prawda, tak? Jeśli się nie mylę.
I jest, ale według olimpiady została
Mało tego, bo...
Tak.
ponownie zakwalifikowana.
Zgadza się. I teraz. I została zakwalifikowana, więc ja mam takie poczucie, że jest jakiś błąd w systemie, który...
Ale właśnie tak. Tak, właśnie jest błąd w systemie, który polega na tym, że pewne środowiska, tak, tutaj, które reprezentuje Maja Heban, nie, tego nie
No tak, no pedofilsko trans, tak.
Ale nikt tego nie mówi.
powiedziałam. To są środowiska, to są środowiska, które jakby podają się tak za reprezentantów środowiska LGBT, mimo że tutaj zachęcam do refleksji, nie zostały demokratycznie wybrane te osoby, tak?
No, napisałaś to wiele razy.
Czyli Maja Heban nie została głosowaniem wybrana, żeby osoby trans, bo ja znam takie osoby, ja mam bardzo dużo przyjaciół z tego środowiska, które nie utożsamiają się z Mają Heban i jakby, tak, ale dobrze,
Ale zostawmy teraz personalne kwestie. Porozmawiajmy o sprawie...
Znajdźmy jedną organizację LGBT+ z Polski, która powie, że nie reprezentuje
Chodzi o to, że te środowiska, dobrze, chodzi o to,
Porozmawiajmy o tym...
transfobów.
że trwa na świecie taka walka o to, żeby redefiniować płeć. Nie wiem, czy pani sobie z tego zdaje sprawę, ale w Hiszpanii, w Niemczech, na Malcie i w coraz większej ilości miejsc, także w Stanach Zjednoczonych, w wielu stanach Stanów Zjednoczonych Ameryki, jest taka sytuacja, że można zmienić płeć na podstawie deklaracji, a nie na podstawie diagnostyki.
Pani Maju, no. Powiem tylko, że no, nie mam naprawdę do końca wpływu na to, co robią moi goście, chociaż uważam, że to było niepotrzebne bardzo wyjście.
Przykro mi, bo myślałam, że porozmawiamy.
Dlatego jest oddzielna zasada, którą rządzą się te związki, a oddzielną jakby inną zasadą rządzi się MKOL, który dopuścił zawodników czy zawodniczki, co do których są kontrowersje, czy co do których są pytania, dopuścił je do walk na takich samych zasadach jak płeć męska czy płeć żeńska.
Znaczy z tego, co ja czytałam, bo czytam też takie zawodniczki, które jakby już od lat walczą o to, żeby była ta równa rywalizacja i często z dobrym skutkiem, bo tak jak mówiłam, federacje sportowe mają swoje ustalenia, bazują właśnie na płci biologicznej, badają testami płci chromosomy, a później mogą robić bardziej skomplikowane badania, żeby sprawdzić właśnie, czy dana zawodniczka przeszła dojrzewanie męskie. A MKOL przyjął taką polityczną decyzję. To jest po prostu taka odgórna, arbitralna decyzja, że nie będą brać pod uwagę badań. O to chodzi. I oni nie podważyli tych badań, które zrobiło IBA, bo też jest takie newsy chodzą i ja też to czytam i też ludzie do mnie piszą, ale przecież te badania zostały podważone. One nie zostały podważone.
Sam Bach powiedział, że chodzi o to, że on uważa, że tych badań się nie powinno przeprowadzać.
No dobrze.
Ja bym chciała tylko jeszcze, żeby jedna rzecz wybrzmiała, żebyśmy my po prostu zrozumieli, że cała ta dyskusja jest o definicji płci tak naprawdę.
No tak.
O to. I że ta dyskusja nie toczy się tylko w sporcie. Znaczy my to zobaczyliśmy teraz, polska opinia publiczna w sporcie, ale to w wielu krajach, tam gdzie już zredefiniowano prawnie tą płeć, dotyczy na przykład więzień. I mamy sytuację, w której więzień, na przykład gwałciciel, odsiaduje wyrok i on w tym więzieniu stwierdza, że on jest kobietą i na podstawie swojej deklaracji, tej nowej definicji płci, on może się przenieść do więzienia kobiecego. I takie rzeczy się dzieją w Ameryce. To nie jest.
Czyli mówimy o zjawiskach skrajnych, które są w różnych dziedzinach życia i które są wykorzystywane przez różne osoby do tego, żeby korzystać z tego zjawiska.
Tak. I które są konsekwencją. Tak. Tak. Tak.
Jeżeli ktoś to krytykuje czy zadaje pytania, jest nazywany transfobem na przykład.
To jest transfobem. Od razu. Tak. Tak samo ja naprawdę czuję się też źle z tym, że jestem demonizowana w ten sposób, bo naprawdę ja wychodzę z założenia, że każdy może żyć tak, jak chce, tak?
Musimy kończyć.
I każdy ma prawo do tego, ale musimy zachować pewne granice bezpieczeństwa, tak? Tak w sporcie, tak w innych dziedzinach życia. I definicja płci jest ważna dlatego, że kobiety są fizycznie słabsze po prostu.
Myślę, że dyskusja, proszę Państwa, się tak naprawdę dopiero zaczyna, dlatego że to była gigantyczna impreza. Świat cały patrzył na to, co się dzieje i te pytania pozostają. Raz jeszcze tylko powiem, że martwi mnie to, że pani Maja Heban wyszła przed końcem tego programu. Niemniej była naszym gościem, autorka książki Godność Proszę i pani Kaja Szulczewska, blogerka, publicystka, określająca się także jako feministka. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję bardzo.